No to tak wygląda ta strona. Ja to robiłem na telefonie, ale teraz akurat kompa odpaliłem. No i co? Kup. Nic na razie nie kupicie, no bo nie macie pieniędzy. Ja już trochę mam. No wiadomo, nie będziemy gówna zielonego kupować, także zobaczmy, co się da kupić z najważniejszego, czyli osprzęt głowy. I zaznaczymy tylko legendarne. No i macie osprzęt głowy legendarny, jaki obecnie da się kupić, bo nie wszystkie od razu są dostępne w sklepie. To się zmienia co jakiś czas. Teraz można takie rzeczy kupić. E, tutaj macie przedział cenowy, jak wystawiacie na sprzedaż. Najmniej, za najmniej tyle, za najwięcej tyle. No i jak widzicie, wszystko jest po najniższych cenach wystawiane. Ludzie chcą się pozbyć, chociaż tu widzicie już Aszka, najniższa cena jest taka. Czyli nie wszystko, no ale większość rzeczy jest po najniższej cenie wystawiana. Zobaczcie te mapety, są po trzysta wystawiane. No ogólnie jak widzicie, mapety są drożej wystawiane, nie? Sam bym chętnie kasla kupił, ale widzę, że jest drogi. No dobra, to takie przykłady. Jeszcze zmienimy zamiast głów na przykład uniformy, jakie są legendarne, sprzedawane i po ile. No ta Aszka widać, że jest droższa. Tu bardzo droga widać jest do K E B I. No dobra, sprzedaż. Albo moje transakcje. Co obecnie wystawiłem na sprzedaż? Jeden skin broni już mi zszedł, wysłałem wam. Tu mało osób wystawiło tą zawieszkę, dlatego ja ją wystawiłem na sprzedaż. Ta jest fajna, uznałem, i legendarna, więc też ją wystawiłem na sprzedaż. Dwa skiny broni. Pistolet to mi wisi, jaki mam skin, a karabin mam już inny złoty skin na niego, więc wystawiłem ten. No i czapka legendarna do K E B I, też już inną noszę głowę. Dobrze, a teraz jeśli chodzi o sprzedaż rzeczy złotych, które ja mogę sprzedać, to nie ma ich za wiele, bo nie mam ich dużo. O, tu od Michała, zobaczcie, jak drogo bym mógł sprzedać, no ale nie wypada, bo to był prezent od Michała. Także tak, co mogę sprzedać? Wszystko o rzadkości legendarnej. Sprawdźmy, co mogę sprzedać. To są rzeczy, które mam, złote, mogę je sprzedać. Drogo mogę sprzedać głowę Mapeta, jak widzicie. Się zastanowię nad tym, bo w sumie i tak rzadko nią gram. Reszta to po sto dwadzieścia raczej, smoke trochę drożej. Stroju Eli nie sprzedam, bo jest fajny. Tu wszystko sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, jak widzicie. A tej głowy na pewno nie sprzedam, bo jestem z niej dumny. I w ogóle z tego eventu chcę mieć wszystkie głowy, ale to z czasem może. Dziękuję, pozdrawiam gorąco. Jakieś pytania to piszcie.